Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Satanos, witam was w trzynastym, o trzynastym odcinku degustacji trunków z Satanosem. Dzisiaj degustuję piwo Argus Raddler, tylko dwa procent, więc to jest kurwa zdzierstwo. Zapłaciłem za to w sumie nic, bo za, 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 za ten, za fatygę, za to, że kupiłem, ale no widzimy, otworzyłem, już taka pianka się zrobiła. Jest to podobno bardzo dobre piwo. Zapach jest taki kurwa dobry w sumie. Smak aloesu, wyrazisty, zobaczymy, czy jest taki wyrazisty, także no mamy tutaj standardowo słuch, zapach, wygląd. Co tam jeszcze było? Kurwa, dawno tego nie grywałem. Dotyk i smak. Kurwa. W sensie, może nie to co harnaś, ale nie jest to złe, ma taki faktycznie czuć na aloes. Dobre. Powiedziałem, że smaku taki dziewięć na dziesięć. Etykieta takie siedem na dziesięć. To mamy szesnaście na dwadzieścia. E, zapach osiem na dziesięć, mam dwadzieścia cztery na trzydzieści. I procenty to kurwa no scam trochę, nie? dwa procent to dwa punkty. To mamy dwadzieścia sześć na czterdzieści, czyli wynik, polecam, polecam. Bardzo dobre piwo. A jak można nazwać to piwo, to bardziej sok jest. Polecam.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiam.